Panowie, bo ja tu kukurydzę wczoraj nęciłem. Proszę się tutaj odsunąć z tą łódką.
Za płatkami.
Co to za zwyczaje?
Zdążyłem spyknąć.
Nie zdążyłeś zrobić zdjęcia? No jak?
Elegancko.
Kierownik?
No tak po szwedzku klasycznie dzisiaj w końcu się zrobiło, no.
Możesz wodować.
Dobra, mamy piękną rybkę.
Znaleźliśmy dobre dno. Dobre te.
Znaleźliśmy, ale bez...
Znalazłeś dobre dno. Ogólnie to jest dno, bo miały być okonie. Kierownik obiecał, że będą wielkie. No już przestań. Musiałem łowić szczupaki.
Boże.
A wiecie, co ja sądzę o szczupakach? Wpierdził, no po to, żeś tu szczupaku przyszedł. Czasem można, ale ja się nastawiłem na okonie, trudno.
Józek.
Nie ma tych okoni. Strasznie dziwne, te okonie szkierowe są. No mam nadzieję, że zaraz będą mieć mniej tych centków.
Będą po południu.
Later that same evening.
Okoń, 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 okoń. Dawaj podbierak. Dawaj podbierak, no mordo. To musi być szybka reakcja. Wodę, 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 wodę. Dzień dobry.
Co za ryba!
Mówiłem, wierzyć do końca?
Co to za kloc? Co to za ryba?
No tak, tak, tak. Ojej.
Powiedział kierownik, gdy dotarło do niego, że z powodu hałasu, który zrobili jego koledzy, następne okonie pojawią się dopiero za godzinę.
Ojej.
Cisza na łodzi to jeden z tematów, który dzisiaj poruszymy. Przeanalizujemy również, czym różnią się puste zatoki od tych rybnych. Porozmawiamy o przynętach i ich sposobie prowadzenia. Zwrócimy uwagę na trzcinowiska, kanty i zagłębienia dna. Mimo tego, że odcinek nagrywaliśmy na szkierach Pataholm, pewne schematy mogą mieć odzwierciedlenie również na polskich łowiskach. Co wy tam już piszecie? A, że w Polsce ryb mniej. No wiem o tym. Mimo tego zapraszam do oglądania. No, poproszę o intro. Jest.
O, ładny, ładny, ładny.
O, kolega. To lepszy trochę. Jest, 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 jest. No kolego, jest metr.
Jest
Zobaczcie, co tu się dzieje. Wyciągaj to wszystko.
Ja. O kuźwa, ty.
Matko i córko, co wy tam znowu piszecie? A, że jesteśmy mięsiarze, bo tyle okoni w podbieraku. Nie, tam bez przesady, przez tydzień żeśmy zjedli może 5 ryb na 4, a okonie w podbieraku, no mówi się, że jedna wypuszczona ryba może odprowadzić całe stado. Niektórzy w to wierzą i okonie dopiero wypuszczają na koniec łowienia, inni uważają, że to totalna bzdura. Napiszcie, jakie są wasze spostrzeżenia na ten temat i co o tym sądzicie. Okoń. No i to fajny są. No, z tych mniejszych, ale okoń. Czyli przyszły znowu.
I blisko ci wziął, co nie?
No daleko, no.
No, na tym kancie.
O, pięknie. Fajnie taki oto.
A, mi też puchnął, ale przyszły ładnie. A, dobrze. No pewnie. Ja wiedziałem, że gwoździe się tu też sprawdzą. Kolejny garbelanek i gwoździk. Przed nami przesmyk, wejście do zatoki w przesmyku jest 2-2,5 metra. No i w pewnym momencie w naszą stronę wychodzi blat. No i to jest taki delikatny kancik, dosłownie kilkadziesiąt centymetrów różnicy, ale na tym kanciku już się okonie ustawiają. I za każdym razem jak tu przypływamy, to są jakieś brania.
Kocham to, no co zrobię, no, że to kocham.
W pierwszym rzucie, nie? Pokazałem piękny garbusek.
Mam rybkę jakąś.
Pięknie.
No, ładny bąbelek. Pokój, pokój. Ogólnie w zatoce jest bardzo płytko, tak około metr, 70 centymetrów, takie głębokości. Chciałem powiedzieć, że dno jest piaszczyste, ale nie jest. To jest muł, bo tutaj jak kotwica się wbija, to wpada na pół metra. Ciężko ją potem wyciągnąć, tak się aż zasysa w tym szlamie, ten muł śmierdzi, ale najwyraźniej to rybom bardzo pasuje. Takie żyzne miejsce. Kierownik jak wyjął jednego okonia, to mu się kiełżyki z gęby posypały, czyli tutaj okonki sobie przypływają wcinać takie przysmaki. Bo przywaliła mi ryba, a ty żeś mi to przerzucił.
Co ty gadasz?
No daj, zabieraj, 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 zabieraj. Ale jazda.
I ty holujesz.
No holuję. W momencie jak ja zaciąłem, to ty żeś tam, wiesz, przykotłował. Ale wiesz co zrobiłem? Założyłem pijawkę gwoździa, bo stwierdziłem, mówię, kurczę, przecież te okonie żerują na tych kiełżach tutaj.
No. No.
To może to coś da. No i zaraz zobaczymy, co to dało. No dobra, no. No jasne, o co ci chodzi? O co ci chodzi?
Ty, szczupak baleron? Takich zatok są tutaj setki, ale co ciekawe, nie we wszystkich są ryby. Większość z tych zatok są puste. Akurat ta trafiła się z rybkami. Można się troszeczkę pobawić, więc nie jest to takie oczywiste. Trzeba się nauczyć jakby te zatoki rozróżniać. Jakby właśnie najlepiej się sprawdzają miejsca z takim równym, jasnym dnem, upstrzonym takimi kępami zielska. No i w takich miejscach właśnie ryby się potrafią kręcić. Będzie meter jak nic.
<laughs> No gdzie? To jest, zobacz.
Co, nie będzie metra?
Nie.
Jak nie? Będzie meter. Czy nie będzie?
Tak? No to dobra.
Ja mówię, że będzie.
To jak będzie meter, to
To co? To będzie meter.
się będę cieszył, a jak nie będzie, to Seba robi kolację.
Nie mam czasu. No nie będzie meter. Ale też ładny baleronik.
Ale jest przyjemny.
Ładny, ładny, no. Ach, ale pęknął. <laughs> Jest. O Jezu, jak się kotłasi. Czego tak się kolega kotłasi? Silnik tam chodzi na luzie, abyśmy mogli szybko reagować. Bo pełno tu kamieni niestety. Co?
Mamy
Ze 70, 68, 70. No chodź, panie baleronik, chodź, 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 chodź. O, chyba będzie po adasiowej gumce. A nie, a może nie, nie wiem.
Na dwa razy. Najpierw uderzył, później
No, też fajny salcesonik.
na okoniówce.
Ja muszę patrzeć, co tu się dzieje w wodzie, żebyśmy nic nie przywalili. Troszeczkę poszukaliśmy przy tych kamiennych górkach na tej głębszej wodzie, ale było totalnie pusto. Faktycznie to jakiekolwiek życie, wszystko właśnie się odbywa w tych płyciusieńkich zatokach, tylko tak jak mówiłem, zatoka zatoce nierówna. Bo takich zatok tu żeśmy naprawdę przerobili chyba kilkadziesiąt i większość z nich, mimo tego, że wyglądają bardzo podobnie, to były puste zatoki. I to właśnie mi się tak kojarzy strasznie z Rugią, kiedy dryfowaliśmy wręcz kilometrami i mimo tego, że te dno właściwie było równe i bardzo podobne, to w pewnym momencie Zaczynały się szczupaki, były zgromadzone na kilkudziesięciu metrach kwadratowych dosłownie i tam je łowiliśmy. I tu jest jakoś tak podobnie, więc jak chcecie tu przyjechać właśnie wczesną wiosną, to musicie jakby nastawić się na to, że będziecie bardzo, bardzo dużo szukać. No chyba że ktoś wam palcem wskaże, że no, w tym i w tym miejscu łówcie ryby. Zawsze możecie się popytać w sklepach wędkarskich. My właśnie taką informację też żeśmy dostali, w którym miejscu na szkierach szukać, ale też nie dostaliśmy tak, że nam powiedział, o, ta zatoka. Nie, nam sprzedawca w sklepie wędkarskim tylko wskazał rejon, no, kawałek szkierów takich zaznaczył i na tym kawałku szkierów tych zatok też było kilkadziesiąt, no i tu żeśmy jedną taką upolowali, że jak wpłynęliśmy, to zaczęły się natychmiast ryby. Co, że więcej szczęścia niż rozumu, co? <laughs> No to trochę tak. Ogólnie mega szalony wyjazd, tak uważam. Przypominam, że wczesna wiosna to bardzo specyficzny okres, ponieważ ryby gromadzą się w miejscach, w których będą odbywały tarło. Na szkierach Pataholm byliśmy również w listopadzie. Ryby nie były aż tak skoncentrowane w pojedynczych zatokach, były bardziej rozsiane. Okonie żerowały na głębszej wodzie w okolicach kamiennych górek, a szczupaki oprócz płytkich zatok trzymały się rdestów i ich okolic, no i nie przeszkadzały im kamienie. A gdy przy rdestach znalazł się spadek na głębszą wodę, to można było się spodziewać również większej ryby. Podbierak, kogut podbierak. Cicho, nie podniecaj się. Tylko podbieraj gada. Uch. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Jest metróweczka. O, to jest sprzęt taki, wiesz, tu nie ma. To tamto, ładuj go. Dzień dobry.
Przepiękny. Ogonek trochę daj do mnie. O, teraz to jest bydle. No.
Tak było jesienią, ale wróćmy do naszego wiosennego wypadu.
Garbelone, same 40 prawie.
Z 12 kilo na pewno.
Dawaj, powolutku, powolutku, tak i siatę teraz, no, w dół. O tak.
Szczupaki jak to szczupaki zajmują swoje stanowiska. Pojawia się coraz więcej okoni, bo okonie sobie tutaj Przypływają, bo w ciągu dnia ich nie było. Przypływają sobie rano, przypływają wieczorem i sobie krążą cały czas. Najwięcej jest brań, jak przestanie wiać wiatr. Tak się niby mówi, że na fali okoń wali, a tu <laughs> właśnie wręcz odwrotnie. Mają tutaj jakieś swoje zwyczaje, więc jak się zrobi taka totalna cisza, zrobi się flauta, wiatr całkiem ustanie, to wtedy właśnie zaczyna się najwięcej brań. Dobry. A byłem pewny, że okoń. Szczupakom nie przeszkadzał pracujący silnik. W przypadku okoni nie było tak wesoło. Gdy wpływaliśmy do innej płytkiej zatoki, zaobserwowaliśmy wielkie stado dużych okoni, które prysnęły z niej, gdy tylko nas usłyszały i zauważyły. Tak więc zachowywanie ciszy w przypadku łowienia ich w tak płytkiej wodzie to podstawa.
Debila bym wyszedł na gówno.
Jest. Jest okoń.
No ten, co go wypuściłem.
I takie mi się małe dzisiaj przytrafiają te okonie. Ale są, zobacz. Są strasznie płochliwe. Najfajniej się łowi albo z dryfu, albo właśnie sobie po cichutku siedząc na łódce, aby nic nie puknęło, nic nie stuknęło. No pamiętajcie, że tu średnia głębokość to jest 0,7 i to nie te polskie 0,7, tylko 0,7 metra. Więc one są wyczulone na wszelkie jakieś stuknięcia, puknięcia i tak dalej. Więc tam naprawdę trzeba być bardzo po cichutku i rzucać bardzo daleko. Jest mało brań jakby przy pontonie. Tak samo chłopaki mają mało brań przy samej łodzi, tylko na długości rzutu. Czyli nawet mimo tego, że my jesteśmy tutaj bardzo cicho, to one i tak nas szerokim łukiem obchodzą. Jest ryba. Oj, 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 oj. No, powtórzysz? Nie. Szczupaczek. <laughs>
Spadł.
Nie, za słabo go wciąłem. No pamiętaj, że to jest okoniówka. A to jest taka ugryziona gumka. Proszę bardzo. To taki prototyp od czempiona ogólnie. O, jest rybka.
Kurde, no.
Co?
Ładnie.
No ale to szczupaczek znowu taki, wiesz. Szczupaczek pierdzi flaczek, kolejny mały. Heh. Dobrze, chodź tu. Szczupaczku. No, taki kolejny. Tak zwany śmigacz. I hopa, do wody wracamy.
Okej.
A jest, kurde, ryba.
Ty nawet nie zauważyłeś, że masz rybę?
No ale zobacz, on w ogóle nie...
No jest szczupaczek.
Jest.
No bardzo ładnie, Rafałku. O, jaki szczupacz. Piękny. Fajny, fajny. O, tu bliżej podejść, to będzie większy jeszcze.
Tak.
O, pijaweczkę ma jaką ładną. No bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Dobra. Będzie 82? No prawie 80. No niestety guma od Adasia zaczyna się kończyć. Najgorsze jest to, że pozostałe są też w takim samym stanie. Trzeba będzie coś kombinować. W wodzie już gdzieniegdzie widać troszkę sieczki, takich naprawdę malutkich, drobniutkich rybek. No i wydawałoby się, że szczupaki powinny brać na jakieś wielkie kotlety, jakieś olbrzymiaste przynęty. A to się okazuje, że wcale nie. Podobnie jak kiedyś byłem na Rugi w lutym i znaleźliśmy szczupaki, okazało się, że one żerowały na cierniku i najlepiej działały małe przynęty. I teraz jest tak samo. Tak naprawdę gumy 3-4 cale tutaj w zupełności wystarczają i można sobie na nie spokojnie łowić. To jest o tyle wygodne, że łowiąc taką przynętą tak naprawdę człowiek nie wie, czy to właśnie puknął szczupak, czy to puknął okoń. To chyba jeszcze uatrakcyjnia tą zabawę. Dobra, na co się skusiła? Na gumkę od Mikado, taką nową. Proszę bardzo. A szczupaczynkę sobie wypuścimy, bo takich małych nie jemy. <laughs> Przynęty przeróżne, o różnej kolorystyce. Tych przynęt się tutaj przewala bardzo dużo. Właściwie na każdą z nich miałem branie, miałem okonia. Jak widzicie, to wszędzie są haki bez kołnierzy. Ale trzeba sobie troszeczkę je pozmieniać, bo tam po jakimś czasie ryby jakby tracą zainteresowanie.
Kolejna rybka. Piękny.
Straciłeś rachubę? Powoli, powoli, bo jest piękny. Ajajaj.
Malutki.
Malutki, Józef.
Ja się boję tego przyjazdu do Polski.
No, dlatego nie mów, że malutki.
Ktoś mógłby się spytać, po co na łodzi czy na pontonie echosonda, jak tu wszędzie jest tak płytko. Owszem, ale są takie momenty, że trzeba gdzieś dopłynąć, a to jednak pomaga, no bo jak wody jest 5-6 metrów głębokości, to się można troszeczkę rozpędzić. Oczywiście bez szaleństw, bo tutaj no, część wysp jest widoczna po prostu, bo to są wyspy, ale są też takie kamieniska, których za bardzo nie widać, jakieś pół metra pod wodą leżą kamienie, obok jest niby głęboko. No trzeba uważać, no echo troszeczkę to ułatwia, chociaż też często jest tak, że Rafał na dziobie i tak patrzy ogólnie przed siebie i aby, no po prostu aby nie rozwalić silnika o głazy. O, grubo jest. No właśnie, powroty są najgorsze, moi drodzy. Oj, panie, jak płytko. Na tym wyjeździe łowiłem głównie wędką Red Wind od Jacksona 228 cm od 1 do 9. Tutaj mam kołowrotek Kreon, plecionkę 0,12 mm. No ten zestawik miałem w Szwecji. Miałem łowić nim okonie, łowiłem nim sandacze, bardzo fajnie się sprawował, więc tutaj tej mocy jest troszeczkę więcej niż do 9 gramów. I tutaj chciałbym, abyśmy się dobrze zrozumieli. Łowiłem okoniówką, ponieważ na tym wyjeździe nastawiłem się na okonie. Pewnie zauważyliście, że na pontonie miałem również parząchwie. Gdybym chciał łowić szczupaki, łowiłbym parząchwią. To, że szczupaki się cały czas przyławiały, to inna sprawa, ale nie polecam łowić szczupaków okoniówką do 9 gramów. Sandacze też da się tą wędką złowić, oczywiście, ale są dużo ciekawsze i lepsze rozwiązania. Tak chciałem to od razu wyjaśnić, aby potem nie było, że Kowalczyk kazał wam łowić szczupaki wędką do 9 gramów. No. Kurczę, przez moment myślałem, że mam okonia 65 cm. Co to był okoń? <laughs> Rafał też miał rybę przed chwilą. No co dzieje się cały czas naprawdę. No.
Jest.
No stary. No nie, 50 to może mieć nie będzie. O, ale
45.
45. Piękna ryba. Ale garbela, panie. Uuu. No i się zaczęło okonki. Ja pierdzielę, zleciał, ale lipa. Ale widziałem, piękny był, naprawdę. No to całym stadem teraz pójdzie. W tak płytkiej wodzie najlepiej łowiło się gumami na 3-gramowej główce. Niestety przychodziły momenty, gdy okonie nie chciały reagować na tak anemicznie zachowującą się przynętę. Zaczynały z powrotem reagować na gumę prowadzoną agresywnie z główką 7 gramów. Niestety wtedy często przynęty nie trafiały lub łapały za ogonek. Rozwiązaniem byłaby dozbrojka z małą kotwiczką. Jednak jak sobie wyobraziłem, jak będę szukał tej małej kotwiczki w szczupaczych skrzelach, to stwierdziłem, że jak kilka okoni spadnie, to nic się nie stanie. A jak wspomniałem już o szczupakach, to okazało się, że oprócz sportowych przecinaków w naszym łowisku kryją się również poważniejsze ryby. Masz?
No.
O, lepsza ryba.
O, ładny, ładny, ładny.
O, kolega. Ale stary, to jest metrowa ryba.
Nie, może nie, ale...
Oj, będzie meter. Nagrywać się coś?
Tak, no.
No nie, nie będzie meter, ale ładna ryba.
Ale już ładna ryba, no.
No, ten jest piękny, stary. To jest piękny dziadugo. Pięknie, pięknie, pięknie. No kolego, jest meter.
Jest meterek.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. O tak, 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 tak. Dobrze, tak trzymaj. Jest meterek, dwa.
101, 102.
Możesz wodować.
Dobra, mamy piękną rybkę.
Pa. No i poszedł, dobra.
42 było najwięcej. Taki.
Tak, 42 cm, fajne. I hopa.
Jakiś wiadro do wody wrzucić.
No.
Taki. 47.
Ale będzie skwierczał, la la la.
<laughs> Na pewno. Ale się działo.
O, no pięknie. Ale dziady.
Najlepszy dzień w życiu na rybach.
Tak. Pięknie, gratuluję.
Dzięki, kierownik.
Piąteczka. Tysiak się należy.
No. Ty, ale to trzeba... Podsumowując, ryb nałowiliśmy w ilościach hurtowych i wyjazd można zaliczyć do jednego z tych bardziej udanych. Muszę tu jednak zaznaczyć, że gdyby nie udało się znaleźć tej jednej zatoki, w której skoncentrowały się szczupaki i odwiedzały ją regularnie okonie, to wyniki mogły być bardzo mizerne. My się akurat liczyliśmy z ryzykiem, bo jadąc do Szwecji wczesną wiosną, albo się zgarnia całą pulę, albo wychodzi na zero. Za rok też się wybieramy na szkiery Pataholm w tym okresie i liczymy się z tym, że może na przykład zmienić się poziom wody, przez co zatoczka może być pusta i ryb trzeba będzie szukać od nowa. Ale jak to mówią, chodzi przecież o to, aby gonić zajączka, a ryzyko jest na stałe wpisane w nasze piękne hobby. A to na dzisiaj wszystko. Zostawcie łapki i subskrypcje. Trzymajcie się na razie. Cześć!